Czy wiedziałeś, że skatomancja to profesjonalne określenie na wróżenie z czyjejś kupy? Ale dzisiaj nie będziemy przeciskali stolca przez klucz jak wosk na andrzejkowej zabawie, ani bawili się w głupie dziecinne porównania do groty Nestle. Nie, to może być najpoważniejszy film z kupą w tytule, który obejrzysz w swoim życiu. Zajmiemy się dzisiaj kupą na poważnie, bo czy tego chcemy, czy nie, ona potrafi powiedzieć o naszym stanie zdrowia naprawdę sporo. Jeśli podobają Ci się nasze edukacyjne filmy, nie wahaj się zostawić like i subskrybować kanał. Pokażmy algorytmowi YouTube, że kupa jest tematem bardzo ważnym. A jeśli konstypujesz, znaczy prokrastynujesz wszystko i jest to dla Ciebie uciążliwe, rozważ zapisanie się do mojego kursu i zakup mojej książki Pożegnaj prokrastynację. Link znajdziesz w opisie. Edukując się ze mną, czeka Cię kupa radości. No i chyba oczywiste, dzisiejszy film może zawierać dużo niezbyt smakowitych obrazków i słownictwa. Najpierw o paleniu kupy, potem o jej kształcie, a na końcu pomówimy o kolorach. No to jedziemy. Najpierw palenie kupy. Różne rzeczy można palić, wdychać, wciągać, ale nie wiem, czy wiedziałeś, od palenia kupy zaczął się profesjonalizować potężny przemysł, który obecnie wart jest setki miliardów dolarów na całym świecie. I jest to przemysł w pełni legalny, nikt nikogo nie pakuje do więzienia za posiadanie paru gram. O jakim przemyśle mówię? Oczywiście o przemyśle spożywczym, a konkretnie o jego dietetyczno-odżywczej odnodze. No bo nie wiem, czy wiesz, skąd wiemy, ile kalorii pochłaniamy z danego pożywienia, a bierze się to m.in. z badań nad paleniem klocka i porównywania energii wydzielonej do tej spalenia nieprzetrawionej żywności. Różnica stanowiła o tym, jak dużo nasz organizm przyswaja kalorii z danej potrawy. Dziedzina chemii, zwana kalorymetrią, została metodycznie opisana przez pioniera Wilbur Olina Atwatera i po nim określa się pierwszy system mierzenia wartości odżywczych, system Atwatera. Wilbur prowadził swoje badania pod koniec XIX i na początku XX wieku, korzystając z czegoś nazywanego bombą kalorymetryczną. Polegało to na spalaniu próbki żywności w hermetycznie zamkniętym pojemniku, który był otoczony określoną ilością wody. Wszystkie składniki i woda były dokładnie zmierzone, a temperatura wody precyzyjnie monitorowana. Ciepło ze spalania podnosiło w konsekwencji temperaturę wody, co dawało jasne wskazanie, ile gram danego jedzenia produkuje ile kalorii energii. Oczywiście w żołądku nie dochodzi do reakcji spalania, ta obserwacja była dla badaczy oczywista, więc by wyliczyć realną pochłanianą ilość kalorii z danej potrawy, mierzono najpierw spalanie nieprzetrawionego jedzenia, a potem mierzono, ile ciepła wyprodukuje spalany, przetrawiony stolec. Co ciekawe, nasz układ pokarmowy jest bardzo efektywny w trawieniu, w szczególności termicznie przetworzonej żywności, osiągając skuteczność rzędu od 90 do nawet 98%. Oczywiście badacz zbierał stolec od licznych badanych, którzy najpierw poddawani byli określonym reżimom dietetycznym i ćwiczeniowym.
To były te nieliczne momenty w historii człowieka, gdy wynagradzono ludzi za określony stolec. Lepiej, bo eksperymenty Atwatera nie skończyły się tylko na metabolizmie w układzie pokarmowym. Niektórzy badani byli zamykani w kontrolowanych hermetycznych pomieszczeniach, gdzie mierzono, ile przyjmują tlenu, ile wydalają dwutlenku węgla, sprawdzano ich mocz, kał i pot. Ostatecznie Atwater zapisał się na kartach historii jako pionier kalorymetrii, osiągając wyjątkowo precyzyjne pomiary jak na tamte czasy i dostępne narzędzia. To pierwszy człowiek w historii, który zmonetyzował ludzką kupę, trzeba przyznać, prawdziwy przodownik idei. No ale pomówmy o kolejnej rzeczy, czyli bristolskiej skali uformowania stolca. Wyobraź sobie, że mieszkasz w miejscowości znanej z tego, że od jej nazwy ustalono międzynarodowy standard medyczny wyglądu kupy. Podobno mieszkańcy brytyjskiego Bristolu do tej pory czują z tego powodu niesmak w ustach. Niemniej mają tam też uniwersytet i tam w 1997 roku badacze Heaton i Lewis opracowali naukową klasyfikację dzielącą ludzki kał na 7 grup według kryteriów kształtu i konsystencji. Zasadniczo najwięcej zależy od tego, jak długo stolec przebywa w jelicie grubym, czy, jak to naukowo się określa, czas podróży stolca w pasażu jelitowym. Brzmi prawie jakby kupa wybierała się na wakacje, ale żarty żartami, w kolejnych punktach przejrzymy sobie tych 7 rodzajów i omówimy, co one oznaczają. I jeszcze jedna dygresja. Ludzie pamiętający toalety z lat 80. czy 90. najpewniej doskonale kojarzą muszle sedesowe z tak zwaną półeczką, gdzie przed spuszczeniem kupka sobie ładnie siedziała. Obecnie dominuje styl zachodnioeuropejski, gdzie stolec wpada do oczka wodnego jak śliwka w kompot. No i mamy problem, bo jak mamy się przyjrzeć stolcowi w takiej sytuacji? Pomysł muszli z półeczką wcale nie był taki głupi, a już na pewno medycznie bardzo przydatny. No dobra, to typ pierwszy, zwany potocznie sarnimi bobkami. To oddzielne twarde kulki przypominające czekoladowe kuleczki, ale o rozmiaru orzecha. Wychodzą ciężko, czasem boleśnie, całe szczęście, że mają kulisty kształt, bo potrafią być bardzo, bardzo twarde. O czym to świadczy? Wskazuje to na zaparcie. Potencjalna przyczyna to odwodnienie, zdecydowany brak błonnika w diecie, może też oznaczać używanie określonych leków. Ale do czego to może doprowadzić? No cóż, z efektów pobocznych estetycznych wystrzał takiej kulki może spowodować pocałunek Neptuna. Sprawdźcie sobie w Google, co to oznacza, ale tak zupełnie realnie to może to powodować hemoroidy, podrażnienia, a nawet zranienia odbytu. Generalnie stolec przebywa zdecydowanie zbyt długo w pasażu jelitowym. Typ drugi, trochę jakbyśmy potrzymali na gorącej patelni przez chwilę batonik Mars czy Snickers. To nadal twarde kulki, ale zbite w taką parówkowatą formację. To takie same bobki w pakiecie promocyjnym, no bo wychodzą lżej. O czym to świadczy? To umiarkowane zaparcie, lekkie odwodnienie lub brak błonnika w diecie. Nie ma bezpośredniego zagrożenia dla jelita, natomiast nadal kupka robi sobie za długie przerwy w pasażu jelitowym.
Typ trzeci. Jeśli kiedyś robiłeś grilla i pijany wujek pokroił za solidnie kiełbaskę, która potem zapomniana ostała się na sam koniec gdzieś z tyłu, to mniej więcej taki kiełbasiany, ale mocno spękany kształt ma stolec typu trzeciego. Uznawany jest już za stolec relatywnie zdrowy, wydalany przyjemnie, często bez zbędnych zabrudzeń. O czym to świadczy? O dobrej diecie, dobrym nawodnieniu, jelitka pracują jak trzeba, czas spędzony w pasażu na zwiedzanie jest optymalny. Możesz sobie przybić piąteczkę. Typ czwarty? Uwaga! To nie wąż czai się pod sedesem, to typ czwarty, tak zwany wężownik. Jeśli masz wrażenie, że wydalasz niekończącą się linę, miękką i gładką, to jest to typ czwarty. Uznawany też jest za normalny i zdrowy, a co lepsze, jego długość robi wrażenie i może być nawet uwieczniona zdjęciem i rozesłana po znajomych celem pochwalenia się. O czym to świadczy? Że jelita pracują dobrze, nie ma odwodnienia, nie ma za dużo błonnika. Wszystko jest okej. Typ piąty? Prawie jakbyś robił małe placki ziemniaczane, małe porcyjki, lane ciasto, mięciutkie, wydalane lekko, ale zdecydowanie zbyt często, nawet kilkukrotnie na dzień. Co to oznacza? Że zmierzamy w rejony sraczkowate. Nie jest to jeszcze bardzo niepokojące, nie jest to mocna biegunka, ale może świadczyć o zwiększonym stresie, zmianach w diecie, drobnych stanach zapalnych. Jeśli utrzymuje się to tygodniami, powinno wzbudzić niepokój. No, najpierw, że w diecie jest coś po prostu znacząco nie tak, na przykład za dużo cukru czy za dużo błonnika. Stolec zdecydowanie za krótko przebywa w pasażu jelitowym. Typ szósty. Papka z elementami zwartymi. Coś jak gulasz węgierski na trzeci dzień. Wygląda niemal tak samo. Co to oznacza? Że masz biegunkę. To świadczyć może o stanie zapalnym, infekcji, zatruciu pokarmowym, nietolerancji pokarmowej, czy nawet zaburzeniach typu jelito drażliwe, jeśli utrzymuje się to dłużej. Grozi to odwodnieniem oraz wypłukaniem z organizmu substancji odżywczych. Trzeba więc nie tylko pamiętać o piciu dobrych izotoników, ale monitorować, czy nie jest to stan ciągły. Generalnie zasada jest taka, że jednorazowo jest to zatrucie. Raczej na pewno. Jeśli utrzymuje się to dłużej niż dzień czy dwa, leć do lekarza. Typ siódmy, zwany potocznie krowim plackiem, to po prostu rozwolnienie na całego. Wodna papka bez stałych elementów, coś jak smoothie czy zupa krem z kupy, bez użycia blendera. Co to oznacza? Rozwolnienie może być spowodowane stanami zapalnymi, infekcjami, nietolerancją pokarmową albo chorobą układu pokarmowego. Bardzo wysokie ryzyko odwodnienia. Czasami mogą towarzyszyć temu silne torsje, potliwość, nawet stan podgorączkowy. Jeśli nie jest to sytuacja, gdzie łatwo zidentyfikujesz źródło zatrucia i nie jest to jednorazowa sytuacja, to należy szybko udać się do lekarza. No więc pomówmy o kolorach. Nie wiem, czy wiesz, ale nawet wśród kup mamy klasyfikację kolorystyczną, taką tęczę ekstrementalną. A jednak kolor może nam dać bardzo mocno do myślenia. Zacznijmy od klasycznego, brązowego. Naturalny kolor, jego głównym źródłem jest wydalona żółć. Skala kolorystyczna brązowa jest dość szeroka, od jasnobrązowych do ciemnych brązów i tutaj jest wszystko ok.
Zielony. Szybko go zobaczysz, jak radykalnie zmieniłeś dietę na warzywną. Ale jeśli nie nastąpiła jakaś radykalna zmiana w tym temacie i kolor się utrzymuje, to może być to oznaka poważniejszych problemów z układem pokarmowym lub brania określonych leków. Czarny może być efektem zażywania węgla spożywczego albo preparatów z żelazem, ale jeśli tak nie jest, to czarny stolec powinien zwrócić twoją uwagę. Może mieć on domieszki krwi, a to może świadczyć o krwawieniu w układzie pokarmowym albo jakimś poważnym schorzeniu. Szary, nienaturalnie jasny, wręcz biały, jeśli kupka przypomina bardziej glinę, to może to oznaczać problem z wątrobą i wydalaniem żółci. Jest to zdecydowanie temat do konsultacji z lekarzem. Żółty. Tak jasnobrązowy, że w zasadzie nie łapie się już na skalę brązowego, a na skalę żółtego czy wręcz pomarańczowego. Może to oznaczać kilka rzeczy. Albo najadłeś się marchewek, albo innego produktu bogatego w karoten, albo jeśli jest to regularne, to warto przebadać swoją trzustkę lub sprawdzić nietolerancje pokarmowe, na przykład celiakię. Czerwony może oznaczać, że na obiad była surówka z buraków czerwonych, a jeśli nie, to jest to niepokojący sygnał o możliwym krwawieniu z dolnej części układu pokarmowego. To mogą być hemoroidy, a może być coś bardziej nieprzyjemnego, dlatego jest to sygnał niepokojący. Jak widzisz, wiele z koloru ma wpływ odpływ żółci z wątroby i praca trzustki. Również mogą mieć na ten wpływ stany zapalne. Najczęściej jednak są to pojedyncze, incydentalne zmiany diety lub jest to następstwo brania określonych leków. Niepokojące objawy konsultuj z lekarzem, w szczególności jeśli nie są to pojedyncze, łatwe do zidentyfikowania zatrucie pokarmowe. Tym bardziej jeśli jesteś mężczyzną, przełam to tabu. No cóż, trudno, badanie nie jest może najprzyjemniejsze, ale jak przykład mojego znajomego, który przez pół roku przechodził taki krwawy stolec, okazało się, że ma dość zaawansowanego raka jelita, rozchodzonego i niestety już nie do odratowania. Więc gorąco polecam Ci, dbaj o siebie, obserwuj stolec, dzięki za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!